Dzień dobry, cześć, siema. Przed 31. finałem Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy.
Siema, siema.
Witamy Was najserdeczniej, jak potrafimy.
Julek Tasiecki
I Iza Goryniak. Witamy, witamy bardzo gorąco, bardzo ciepło. My tutaj jesteśmy w ferworze. Tutaj to, co Państwo widzą, to jest drobniutki ułamek tego, czym się zajmowaliśmy przez ostatnie dni, czyli przygotowywaniem dla Was licytacji na WOŚP. Julian jak zawsze wspiera nas swoim doświadczeniem aukcyjnym i Julianie, może Ty zacznij.
No i z doświadczeniem, wielką pasją. Szanowni Państwo, 31. finał to już roczek minął, a my jesteśmy z powrotem i orkiestra, jak mówi Jurek, gra do końca świata i jeden dzień dłużej. W tym roku staramy się dla najmłodszych i dla tych średnich i dla najstarszych walczyć z sepsą. Za pieniążki, które Państwo włożycie do puszek, które my wylicytujemy, będzie zakupiony sprzęt do diagnostyki, do wczesnej diagnostyki sepsy. Zapraszamy, zachęcamy, jak zwykle styczniowa niedziela, ale ona będzie tak gorąca, bo ona będzie gorąca od naszych serc.
Tak jest, letnia zadyma w środku zimy. Ja bardzo lubię, bardzo lubię to określenie, bo ono świadczy o tej, określa najlepiej tą temperaturę tego wszystkiego, co się dzieje. Nieważne, jak się jest zmęczonym, smutnym, jakie złe rzeczy nam się wydarzyły w życiu tego dnia, to wszystko traci na znaczeniu. Tego dnia jest tylko jeden cel, który nas łączy. A e-Sochaczew.pl jak co roku z wami oczywiście, bo bez was to nie byłoby możliwe, włącza się w tę aukcję. W zeszłym roku 60 ponad 4 tysiące złotych wrzuciliście do orkiestrowej puszki za gadżety wylicytowane na naszym portalu. Zobaczymy, jak będzie w tym. Nie chodzi o rekordy, chodzi o to, żebyśmy w jednym dobrym celu, o którym powiedział przed chwilą Julek, grali razem. Do 22:30 w niedzielę i ani minuty, ani sekundy dłużej nie będą trwały licytacje fantastycznych gadżetów. Ja może tylko jeden Wam pokażę na początek, bo to jest coś przepiękne i ja bardzo ubolewam nad tym, że niestety nie mam dostatecznie dużej łazienki, żebym mogła to wykorzystać.
Przepiękny.
To jest fajansowy czy porcelanowy?
Porcelanowy.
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 Porcelanowy zestaw retro, czyli taka cudowna miednica, dzbanek do polewania wodą, no i do tego jeszcze przepiękna mydelniczka. Ja naprawdę jestem zachwycona tym zestawem i gdybym tylko miała go gdzie postawić, to wierzcie mi, już byłby mój. To znaczy przynajmniej do tego czasu, do którego ktoś by mnie nie przelicytował. Od sklepu pod akacjami zawsze niezawodnie grającego z nami.
Przepiękny prezent retro, ale tu, proszę Państwa, mamy też coś fajnego do kompletu.
Do kompletu.
Jest to Rękawica, nazwijmy to rękawica bokserska od naszych sochaczewskich tygrysic i tą rękawicą będziemy zwalczać sepsę i tymi urządzeniami, którymi będą zakupione z datków naszej wielkiej orkiestry z 31. finału.
Tak jest, ta rękawica wróciła, bo w zeszłym roku, ja pamiętam, też ją Państwu prezentowałam, podkreślając nią co ważniejsze części wypowiedzi. Została zakupiona, pieniądze zostały wrzucone do puszki, a rękawica wróciła, więc ona ma już nie tylko historię tygrysic, ale i orkiestrową, więc też warto ją licytować. No i ten nasz cud, to ja uwielbiam te radia.
Tak, radio.
<laughs> Pixel Service, pozdrawiamy, dziękujemy, jesteście niezawodni.
To jest radio, też można powiedzieć radio retro, ale to jest radio na chodzie.
Na chodzie, tak, kilka stacji łap.
Jego można słuchać, jest przestrojone, fantastyczne, jeżeli mamy taki wystrój mieszkań. Zapraszamy do licytacji, a gadżety do licytacji już są na stronie e-Sochaczew. Bardzo proszę, sprawdzajcie Państwo, interesujcie się, co Was będzie tam bardziej interesować. Już można rozpocząć licytację.
O, niektórzy już nawet ostro rozpoczęli.
Zapraszamy. Już ostro rozpoczęli, a pamiętasz i za ostatnie 20 minut ubiegłego roku przed 22?
Pamiętam, to było szaleństwo, bo nie nadążaliśmy. Wiktor, nasz ulubiony kamerzysta i montażysta i realizator, przygotował taki pasek, na którym się widać było, jak się zmieniają i nikt już nie nadążał za tym, żeby zobaczyć, jak się zmieniają ceny. Ja pokażę Państwu jeszcze, to nie jest tak, że ja jestem niegrzeczna i korzystam z telefonu w trakcie nagrania. Nie, nie. Ja korzystam z telefonu, żeby pokazać aplikację e-Sochaczew.pl, która jest poza stroną możliwością licytowania i to chyba najlepszą i najwygodniejszą, ponieważ tutaj najszybciej się te aukcje odświeżają i macie do nich najszybszy dostęp, więc polecamy ściągnąć sobie apkę, nie będzie problemu, nie będzie strachu, że coś tam się zawiesi na stronie. To ja jeszcze o tym Państwu powiem.
Z nami jest, jak zawsze, funkcjonariusz nasz policyjny dla bezpieczeństwa, siedzi z nami, jest też do licytacji.
Dla bezpieczeństwa
Z nami są motocykliści, z nami są artyści sochaczewscy, z nami są firmy, przedsiębiorcy.
przedsiębiorcy, pizzerie, restauracje.
Oglądajcie Państwo, przeglądajcie stronę, na pewno znajdziecie coś ciekawego, a cel jest szczytny. No i może nam kiedyś pomóc, nawet i nam, dorosłym.
Dokładnie tak, dokładnie tak. Ja jeszcze tylko dodam, że w niedzielę, w dniu finału, od wczesnych godzin popołudniowych będziemy dla Was nadawać program na żywo, żeby zrelacjonować to wszystko, co działo się, dzieje się i cały czas opowiadać o tych gadżetach. Zapraszamy do nas, będą goście, ale jesteśmy całkowicie otwarci, jeżeli jakiś wolontariusz zechce nas odwiedzić i opowiedzieć o swoich wrażeniach. Warszawska 62, Dzień Otwartych Drzwi, studio 31. finału Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Zapraszamy, a my jeszcze do Was wrócimy. Nie raz.
Nie raz, nie raz. Pamiętajmy, od 15 do 22 e-Sochaczew, niedziela, zapraszamy. Siema!
Siema!